Przestańcie wyobrażać sobie przyszłą obronność. Ona dzieje się już teraz, na naszych oczach. W obliczu rosnących napięć geopolitycznych Polska dokonuje strategicznego zwrotu, zacieśniając współpracę ze Szwecją. Szwedzkie łodzie podwodne typu A dwadzieścia sześć i samoloty wczesnego ostrzegania AWACS firmy Saab to kluczowe elementy tej nowej ery. Oto co to oznacza dla bezpieczeństwa Polski. Saab, największy szwedzki producent sprzętu obronnego, dynamicznie rozwija swoją działalność w Polsce, stając się kluczowym partnerem w modernizacji sił zbrojnych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Warszawa zakupiła granatniki Carl Gustaf, sprawdzoną broń przeciwpancerną. To ogromne zamówienie warte około sześć i pół miliarda złotych. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku samoloty Saab trzysta czterdzieści A E W AWACS weszły do służby w polskim lotnictwie. To prawdziwy przełom, który znacznie zwiększył możliwości wykrywania zagrożeń z powietrza i morza na setki kilometrów. Teraz Saab oferuje swoje najnowsze okręty podwodne typu A dwadzieścia sześć dla polskiej marynarki wojennej. Te nowoczesne, praktycznie niewykrywalne jednostki zostały stworzone specjalnie z myślą o skomplikowanych operacjach na płytkich wodach Bałtyku. Ale współpraca nie kończy się na zakupach. Saab aktywnie współpracuje z polskimi firmami, przenosząc produkcję i cenne know-how do Polski. Ten transfer technologii wzmacnia krajowy przemysł i tworzy nowe miejsca pracy. Większa liczba sprzętu, nowe, unikalne możliwości i ściślejsza współpraca sojusznicza. To nie tylko modernizacja. To budowa fundamentów pod bezpieczną przyszłość Polski w sercu Europy. Polska obronność właśnie weszła na zupełnie nowy poziom.